W trakcie ostatniego posiedzenia członkowie Komisji Rozwoju Miasta wysiedli na przystanku pod nazwą Lokalna Komunikacja. W poniedziałek zajęli się głównie analizą kolejowych i autobusowych połączeń Legionowa ze stolicą. Na warsztat radni wzięli trasy, jakimi poruszają się po mieście pojazdy Z T M-u, ze szczególnym uwzględnieniem pętli na Żeraniu, z której korzystają one w stolicy. Jeśli wszystko pójdzie po samorządowej myśli, pasażerów Zarządu Transportu Miejskiego czeka wkrótce mała rewolucja.
Chodzi o to, żeby obydwa autobusy siedemset dwadzieścia trzy od strony centrum miasta, siedemset trzydzieści jeden od strony Piasków dojeżdżały do metra Młociny, żeby zmienić trasę i żeby one nie jeździły na Żerań, ale żeby mieszkańcy mieli możliwość przemieścić się szybko do metra i dalej podróżować metrem do centrum, centrum Warszawy.
Obecni na spotkaniu ludzie z Z T M-u byli za. W interesie ich firmy jest jak najkrótsze kluczenie autobusów po Legionowie. Wtedy bowiem pasażerowie potrzebujący szybko dostać się do Warszawy rzadziej wybiorą podróż koleją. Niestety jest pewien problem.
Obecnie dojazd o siedemset dwadzieścia trzy i siedemset trzydzieści jeden do metra Młociny jest według informacji Z T M-u niemożliwy ze względu na to, że nie ma tam już miejsca dla dodatkowych autobusów. Natomiast przedstawiciele Z T M poinformowali nas, że w związku z uruchomieniem tramwaju na Tarchomin być może zwolni, zwolnią się jakieś miejsca na metrze Młociny i być może obydwa lub któryś z naszych autobusów będzie mógł tam dojeżdżać.
Co do korekty tras w Legionowie plan jest taki, żeby jadące z Piasków autobusy linii siedemset trzydzieści jeden nie zaglądały już do miasta, tylko od razu mknęły na Młociny. W zamian za ich ucieczkę z centrum mieszkańcy mają otrzymać godziwy ekwiwalent.
Jeśli siedemset trzydzieści jeden jechałoby prosto na metro Młociny, wtedy dojazd do centrum miasta zastąpiłaby komunikacja lokalna, ewentualnie jakieś bezpłatne autobusiki.
Zamierzeniom legionowskich radnych sprzyja zbliżający się finał remontu mostu Grota, a co za tym idzie zmniejszenie ruchu na wiodącym w stronę Młocin moście północnym. Pożegnanie siedemnastek z Żeraniem to jednak perspektywa dość odległa, realna najwcześniej pod koniec tego roku. Póki co Komisja Rozwoju oficjalnie zwróciła się do prezydenta, aby porozmawiał z Z T M-em na temat zmiany przebiegu obu linii.